Siema, siema widzu, witam cię w tą sobotę bodajże, albo nie, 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 przepraszam, niedzielę, nie potrafię w dni tygodnia, wybaczcie mi, ale wiem tyle, że teraz jak to nagrywam, to jest piątek i właśnie wyszedł event halloweenowy. Ja karczmę oczywiście zrobiłem, bo yy, i no w sumie wyszedł to zrobiłem. Zapomniałem, że muszę nagrywać, okej, wybaczcie mi, ale za to jeszcze jednej rzeczy nie zrobiłem, czyli nie zrobiłem tutaj, patrzcie, jest loch. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jest inny jakby wygląd tego całego lochu, jakby jest taki scroll, fajnie, bo taki bardziej odświeżony. Na początku byłem na negatywnie nastawiony, ale zawsze tak jest, jak jest jakaś zmiana. Jak jest na przykład zmiana Facebooka, to jest takie, o Jezus, ja nie przeżyję tej zmiany, albo YouTube'a, po jakimś czasie po prostu się przyzwyczajasz i nawet w sumie jest łatwiejszy w użytkowaniu, więc wydaje mi się, że tak samo będzie z tym. Ale mamy tutaj, widzowie, w strefie światła jeszcze jeden, jak widzicie, wróć po znalezieniu kolejnego klucza. I sobie myślicie, kurde, jaki klucz, gdzie? No jest tutaj nowy loch, nazywa się Dom Strachu, jest to nowy loch i możemy znaleźć klucz w kopalni klejn klejnotów, więc tak właśnie teraz zrobimy. Poszukamy sobie klejnoty, no i znaleźliśmy od razu klucz, znaleźliśmy od razu klucz, idziemy do lochu i otwieramy tutaj e, ten, jak to się mówi, no, no, no otwieramy tego locha, otworzyliśmy locha i walczymy po prostu. Podobno za całość dostaje się czterysta tysięcy, czterysta milionów expa, tutaj wpisali na gildyjnym, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Pyko, pyko, pyko. O, klaun jest. Fajne są postacie z tego co widzę, chyba nowe. Takich jeszcze nie było, mega, mega kreatywne. No i koniec, cały loch ukończony. Sara Morgan na, ko na końcu była. Mogłem w sumie nie skipować aż tak, żeście sobie popatrzyli, no ale jak widzieliście, było bardzo, bardzo ładnie. No i strefa światła już zamknięta. Została nam jedynie strefa mroku, ale wydaje mi się, że tutaj będzie troszeczkę ciężej cokolwiek pyknąć, aczkolwiek i tak będziemy dzisiaj próbować. Ale przed tym jak to spróbujemy, to zobaczymy, patrzcie, epiki mamy, w ogóle jest epicki weekend też. Epicki weekend zawsze na plus jest, dlatego sobie poskipujemy troszeczkę, może coś ciekawego znajdziemy. Dwa, jeden epik wypadł z tego całego lochu, więc tak średnio bym powiedział. I nawet nie epik, który jest lepszy, więc sobie go po prostu zostawimy, a poszukamy coś ciekawego. Tylko ja do, dopiero co zmieniałem w sumie broń, więc wydaje mi się, że nic ciekawszego nie znajdziemy w tym wszystkim. Jedyne co możemy, to sobie poszukać klejnotów, tak for... Ej, klucz czegoś jeszcze jest. O, widzowie, jeszcze jeden nowy loch jest! Przeoczyłem, Dom Strachu jest jeszcze tutaj. Okej, dostaliśmy jednego epika, bardzo ładnie. Kolejny poziom. Bijemy teraz to samo, tylko po prostu w strefie mroku, tak? Aha, dobra. Czyli to są te same postacie, tylko po prostu ze strefy mroku. Dobra, to ma sens. Dużo jest epików w sumie. Mega dużo lochów. czterysta dwudziesty dziewiąty poziom już. No i ładnie, bardzo przyjemnie w sumie bym powiedział. E, tak for fun se po prostu szukałem klejnotów, nawet za zapomniałem totalnie, że jest jeszcze jeden loch. W sensie jakoś mi to umknęło, że jest ze strefy mroku też. Jak to poszło? Pyk, pyk. I teraz ja, patrzcie to, patrzcie. Wow, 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 wow. Ale dostali, ale dostali w piernicz, yeah. sto pięćdziesiąt trzy tysiące miliony tych. Tak, daliśmy radę jeden, dobra. Zobaczymy walkę, oczywiście, bo walka jest też ekscytująca w miarę. Pyk, pyk, ta, te, te są nudne. I patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pyk, pyk, pyk. O, a, pyk, kurde, słabo tutaj poszło. Pyk, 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 kurde, dawaj go! Ty, ale na farcie to zrobiłem! O kurde, to, to, było, to było mega na farcie, ale, ale, ale było git, ale było git, więc próbujemy dalej. Ja chcę ten loch ukończyć i chyba wydaje mi się, że teraz dokończymy go. No, na pewno to dokończymy, bo to bardzo łatwo idzie. Widzę to. Nie, ja tak mówię i pewnie teraz nie wejdzie. O, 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 ja nie patrzyłem na ekran, co się stało? Pokażcie mi, pokaż walkę. Dobra, i jak go dupiliśmy? Pu! O kurde, dobrze siadł, dobrze siadł, bardzo dobrze siadł. Co jest tutaj na dwanaście? To jest, to jest na jedenaście. Ulepszone raz, no i tyle z ulepszania. Ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej do tego Hogwartu i klepiemy ich dalej. Oni są tam ła- bardzo łatwi są. No, chyba się, chyba się przeceniłem. Dobra, do tysiąc pięćset gramy. Zobaczymy, co nam się uda tutaj yy, zrobić do tego tysiąc pięćset grzybków. Bo dalej nie będziemy próbować, nie ma sensu aż tak marnować grzyby. Jutro będzie karczma, jutro będzie kolejny dzień. Trochę wbiliśmy poziomów, może się przebiorę, zobaczymy jeszcze, co będzie. Ale dobra, póki co widzę, że tutaj cały czas blisko tej połowy jest, czasem niżej niż ta połowa, więc jest jakiś tam potencjał, ale jak go użyjemy, to zobaczymy, nie? To wszystko zależy od farta, wiadomo, jak cała ta gra. O, no i pięknie, no i daliśmy radę, no i lecimy dalej, kuźwa. Ja go nie lubiłem, on mnie tak obrzydzał w tym całym Harry Potterze. Ten ślizg jojojono, ale tu chyba już nie damy rady. No, tu już nie ma sensu, widzowie. Ale wbiliśmy dużo poziomów, wbiliśmy, nawet nie pamiętam ile, tak szczerze mówiąc, ale dużo tych poziomów było. Yy, żadnych fajniejszych itemów chyba nie ma, z tego co widzę. No nie ma, nie ma, nie ma. Ale lecą te epiki, ja pierniczę. Dobra, ja się żegnam, widzowie, wbijajcie do linku w opisie. Grajcie w Shakesy. Karczma jest zarąbista i ogólnie fajny, fajny, fajny czas, żeby zacząć. Wiadomo, macie pe- pewnie więcej czasu trochę, niedługo y, ten, wakacje czy coś, jak, jak to się mówi. No ten sezon, co jest tam chyba tydzień wolnego, przynajmniej w Anglii tak mieliśmy, w Polsce nie wiem, czy tak jest. Do, do jutra, widzowie, nie, do dzisiaj o siedemnastej piętnaście, zostawcie lajka i do jutra. Kuźwa, jestem debilem, no widać, że dopiero co wstałem.